Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska, jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek The Walking Dead. Nie wiem, dlaczego chciałem powiedzieć God of War, a może dlatego, że jestem przyzwyczajony, ale nieważne, nieistotne, moi kochani. Jesteśmy po rozmowie z Glennem, w sensie po tej informacji, że ej, jestem zagrożony, przyjdźcie mi pomóc i tak dalej. Zastanawiam się, czy powinniśmy najpierw iść do Glena, czy najpierw pomóc tacie Lili. Nie wiem, mam nadzieję, że ktoś mi podpowie.
How we doing?
Jak się trzymacie?
You don't mind? I think my family and I are gonna rest for a bit.
Chujowo, ale stabilnie.
Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse.
You got it.
Dobra, oni sobie tu odpoczną. Co ona nam powie? Zobaczymy. W ogóle, kochani, dziękuję za subskrypcję.
How's he doing?
Za łapki i komentarze.
I'm gonna get back to him.
Sounds good.
Zajmie się ojcem. Okej, nikt nie mówi, że mamy już biec po leki. Clem, może ty? Jak palec?
How's your finger, Clem?
Good.
Misiu kolorowy?
It doesn't hurt so much anymore.
Good.
Okej.
I know I'm not your dad, but if you need anything, I'm your guy, okay?
Okay, same.
You're my guy?
Oh, no. You know.
We're gonna try to take care of each other.
Yes. Deal.
Deal.
Let me know if you need anything.
Okay.
Cudnie. Relacja nam się rozwija. Dobrze, dobrze, dobrze. Pudło na jedzenie, gazety. Carley. W ogóle odkryłem, że w ustawieniach była opcja wyświetlania przycisków kontrolera. Ja jej nie zaznaczyłem ostatnim razem, ja ją wręcz olałem ostatnim razem. Więc dzisiaj ją zaznaczyłem i jak widzicie, interfejs się odrobineczkę zmienił, więc nie powinno być już takiego problemu jak ostatnio, że po prostu nam pad przestał odpowiadać.
Hey there.
Także człowiek uczy się całe życie.
That radio sign-off didn't sound too good. Are you okay?
I'm fine.
All right then, we don't need to talk about it.
Thanks. There's nothing I can do now anyway.
Okej. Zwróciła uwagę na moją troskę. Zajebiście! Relacja się rozwija! Może to jest jakiś romans? Nie, no nie wiem, gotowa do wyjścia?
You ready to head out?
You got it.
Kurde, nie mogę się na krześle. Tak, wydaje mi się, że tak.
Let's go.
Nie mogę się na krześle, kurde, ułożyć i mi to przeszkadza, ale dobra, damy radę. Idziemy uratować Glena. Czy Glenn nie był przypadkiem w serialu? Nie wiem.
Get down!
Uuu. Powolutku. Nie strzelamy jeszcze, nie strzelamy. Im mniej zmarnowanej amunicji, tym lepiej, moja droga. A motel jest tutaj już.
Did you see that?
Sure did.
Okej.
Be ready to shoot.
Guys! Oh, Glenn, I'm glad you're here.
Czyli skoro on jest tutaj, to możemy iść, tak? Chyba że kogoś znalazł, albo coś znalazł w motelu.
Arm.
Albo zgubił...
Can we get out of here before any of these things notice us?
No właśnie.
Not yet. There's a survivor trapped up there.
No way! We gotta go now!
Listen, I was out here looking for gas, and then, up there in the corner room, I heard crying coming from inside.
Tak.
Who is it?
It's a girl. We talked and she got frightened. I was trying to get in and help her, and she started yelling and saying I was bitten. I tried to convince her I wasn't, and that's when all these guys came out of the forest.
Jaka głupia.
A couple almost got me, and I ended up hiding in the ice machine.
A nie powinien być zmarznięty?
Lucky you. Now let's go.
We can't just leave her.
Siedzi teraz taki oszroniony cały.
Damn right we can.
You guys are suicidal over a girl.
I'm saving her with or without you.
Man things czy coś takiego.
Think about it, it was you.
Fine. Let's go save Glenn's damsel in distress.
Nie no, trzeba jej pomóc. Tak naprawdę <laughs> trzeba jej pomóc. O Boże. Czy to znaczy, że jesteśmy rycerzami w śliniących zbrojach na białych rumakach? Koń na białym rycerzu, jak to Nocny Kochanek śpiewał? Mamy trzech zombiaków, czterech, pięciu. Pięciu. Chyba pięciu tylko.
Okay, this is the plan.
Dobra.
We don't know how hard it's gonna be to get her out of that room.
Okej.
Yeah, it's boarded up.
Mhm.
So we have to kill every one of them in here. Quietly. Noise attracts these things. Now let's have a look around.
Wyżej za murka, lewa gałka do góry. O! Dobra.
We can hide by that RV if we're quiet and keep our heads down.
Dobra.
Oh, man. She's eating something. So we got that one right there, close.
Huh. Dobra, co my tu jeszcze mamy?
We can hide by that pickup.
The girl's behind that door. Those two seem to be on the same.
Dobrze. Kurde, no nie wiem, gdzie powinniśmy iść.
I saw one lurking on the other side of that car. We can probably make it over to the RV, or down to the truck if we're quick and quiet.
Tak. A myślałem, że powiecie mi coś.
Where to next?
Kurde, nie wiem. Dobra. Ryzyk fizyk. Próbujemy tu, że ktoś zginie. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Dobra, zajrzyjmy, co jest w środku.
There's anything in the pickup.
Okej.
We can Can do something with that car, I bet, if it weren't for that fella lurking near the front.
On żyje, on żyje, to dobrze mówiłem. Dobra, tam możemy się wrócić, zajebiście. Śrubokręt jest.
I think I found a pretty damn good way to stop these guys quietly.
Now we just have to get it quietly.
No właśnie, czyli jak wyjąć coś z tego pick-upa? Jak rozbiję okno, to będzie tak...
How are you going to kill that one by the car without attracting the others?
Their groaning attracts the others.
Co? I jęki, co?
The moment we head towards that car, he's going to unleash enough noise to totally screw us.
Let's head back to that wall. Safe there.
A bo on się patrzy w drugą... Kurde, no nie mam pomysłu jak... Wybijanie tego okna to jest takie... Średnie wyjście w tym pick-upie, czy co to tam było. Czy ja mogę, zanim podejmę jakąś akcję, po prostu się przedostać w drugą stronę? Po cichu?
I'm not sure I can take them both out myself, even if I had a weapon.
We're a little naked out here, except for Carley's gun, and we can't use that much.
Dobra, tu nie ma nic więcej, czyli jedyna opcja, jaka nam została, to wybicie tego okna, no bo nic więcej nie możemy zrobić. Czyli co, w takim razie wracamy tam,
They really want to get into that room.
idziemy tam i co? Wybijemy okno, no bo co innego zrobimy? Nie, gra nam nie daje jakby... O, czekajcie. Teraz się jeszcze powinien alarm włączyć.
There's a pig in the truck.
Wiem. Dobra.
Ow! Hey man, that drew some attention. Be careful.
Jakby XD?
He's not going anywhere.
No dobra, ale...
To zwróciło ich uwagę, uważaj.
Tracks the others.
Jeszcze raz.
I'm done trying to punch out windows.
Aha. Czym ja to mam zrobić? Do jasnej... A czekajcie, czekajcie, czekajcie. A nie, dobra, mam fotografię i pilota. Tu coś? Nie. Gro? Czy dostanę jakąś podpowiedź, gro? Z tej strony się wychylam tylko tak. Nie, z tej strony jeszcze mogę zrobić tak. To mi nic nie daje. O, kempingowiec, dobra. Goddammit, co jest grane? Jak ja nie lubię, jak nie wiem, co mam zrobić. Kompletnie nie wiem, co mam zrobić. Tam jest jeszcze deska po drodze, ale deską raczej nic nie zdziałam. On mnie nie zauważy. Tu mogę się przejrzeć tylko do góry i popatrzeć do samochodu. W samochodzie jedyne, co mi zostaje, to jest wybicie okna, ale Lee tego nie chcę zrobić. Czy mogę to jakoś...
Found a pretty damn good way to start these guys quietly.
No dobra, sposób, żeby zająć się nimi po cichu, po prostu.
We just have to get it quietly.
Wiem. Tylko nie za bardzo wiem, jak to zrobić po cichu.
The moment we head towards that car, he's going to unleash enough noise to totally screw us.
Potrzebuję wyjąć ten śrubokręt. Chodźmy jeszcze raz tutaj, może coś... Nagle coś nam się rzuci w oczy, cokolwiek. Raczej nie. Kurde no.
We're going to need weapons.
Ten radiowóz, nic przy nim nie ma. Goddammit, gro. Kochani, odkryłem to. W momencie, gdy się wychylamy tutaj, żeby zobaczyć na kempingowiec, okazuje się, że jest też opcja poduszki.
There's a pillow over there.
That's about as far as I got when it came to supply gathering.
Właśnie.
Might have an idea for it.
Poduszki. A ja jej nie widziałem, goddammit. Tym weźmiemy tak, żeby nikt się nie zorientował.
Smothering them to death.
Oczywiście, że tak.
Really what I have in mind.
Mamy podusie. Możemy przejść tu. I teraz prawdopodobnie będziemy mogli tego zombiaka zabić po cichu. Zrobimy cyk i cyk.
Out your gun.
But the noise.
Just follow my lead. Stay right behind.
On wie, co robi. On zabił senatora.
That was sick!
Dobra. Nie zrobiło to na zombiakach dużego wrażenia. W ogóle zajęło mi to mniej niż przypuszczałem, nie? Dobra, zanim zepchniemy ten samochód, to ja bym proponował... Co on tam widzi?
You have to be careful with your ride up on ramps like this.
Właśnie, zajrzeć do środka. Bo tu może być coś... Możemy spuścić świeca zapłonowa. To się może przydać. Coś jeszcze? Przy tych takich daszkach? Nie, niekoniecznie.
Really want to get into that.
Możemy tylko skombinować to. Dobra, spuszczamy ręczny.
It's
Tak? Czy tam na luz wrzucamy? Nie wiem, jak działają samochody w Ameryce. Zgaduję, że tak samo jak w Europie. <laughs> Ale no. Tu mamy tylko pick-upa.
pick up.
Nic więcej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tu mamy Glena i możemy popchać samochód. Jedziemy. Siekiera tam jest.
It was awesome!
Dobra, po raz kolejny to nie zwróciło ich uwagi zbytnio, ale przynajmniej... A teraz możemy przejść tu i spróbować załatwić tego, co jest przy tym. Przy kamperze. I słyszeliśmy właśnie, kontynuując myśl, słyszeliśmy ten płacz w końcu, bo wcześniej go nie było słychać. Cup, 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 cup. Myślę, że z tym zombiakiem będzie najgorzej. Mogę go? Nie, nie mogę. Hej.
I'm not sure I can take them both myself, even if I...
Albo nie. Dobra, albo nie. To może jednak się musimy wrócić i spróbować się zająć tym na środku? God damn it. God damn it. Dobra, tu jest tylko opcja kampera. Chyba że mogę coś zrobić. Nie, raczej nie, ale wrócę się i zobaczę, bo może mając świecę zapłonową jestem w stanie zrobić coś z kamperem. Może jest tutaj opcja jakaś, a jej nie zauważyłem. Bardzo mało prawdopodobne, ale jednak. Tu coś na ziemi leży? Nie. Tu coś jest? Też nie. Dobra, szybciutko z powrotem. I idziemy do pick-upa. Może stamtąd coś zauważymy, coś zrobimy, coś podniesiemy. Coś, cokolwiek, gro.
Trupy, trupy, trupy. Tu nic nie ma. Ja wiem, świecą przecież to możemy zrobić po cichu.
Let me see the spark plug. The porcelain inside these things turns car windows to tissue paper.
No właśnie. Dokładnie. Nic nie słyszałeś. Nic a nic. Tylko ci się tak wydaje. Goddammit. Tylko się nie skalecz, Lee. Ja mam zawsze schizę, że oni sięgając przez takie okna, gdzie jeszcze szkło wystaje, to są w stanie się pociąć. Dobra, wracamy tutaj. Pytanie teraz, czy którym mamy się zająć? Bo nie do końca jestem przekonany, czy o tego chodzi. To może być takie, wiecie, podchwytliwe trochę. Także najpierw przejdę tu i spróbuję zobaczyć chociaż, czy mi się uda zabić tego. Też to mogę zrobić.
I hope that girl's okay. I hope that girl's okay.
Kurde, no. Oj, ryzyk fizyk. Lee. Kurwa, ale żem to... Miałem najpierw tego załatwić. Tak? Cyk, w oczko. Goddammit.
Nice.
Thanks for having my back.
For sure.
Ja pierdzielę. Dobra. Dobra, dobij jeszcze tego. Panie, kurwa, śrubokręcie. Czemu go nie wyjąłeś, Lee?
Dude, where'd your weapon go?
Into that ice pick-sized hole.
<laughs> Holy shit. Cool. Now we've got this.
Gwintu tamtego nie było.
Are you two done?
Oni się cieszą jak dzieci. Ej, mamy kurwa, mamy siekierę, ziomek.
Two more.
Będziemy mogli je ciąć.
That should help.
Dobra, spróbujmy. Jestem ciekaw, czy tu jeszcze coś znajdziemy. Raczej nic. Tu są jeszcze jakieś drzwi, ale nie możemy z nimi nic zrobić. Okej. No to do góry powoli. Teraz pewnie znowu będzie jakiś kute.
Why don't you guys back behind just in case this goes to hell?
Okay, we'll be right behind you.
Jak coś, to będę krzyczał. Bardzo, bardzo głośno. Jak będę gryziony. Okej. Pewnie się okaże, że tu gdzieś jest jeszcze jeden. A my go nie widzieliśmy po prostu od spodu. Albo przyszedł w momencie, jak Glenn, wiecie, siedział w tej zamrażarce i on też o nim nie wiedział.
Gro? No bo już myślę. Wszystkie zombie wydają takie same dźwięki. W każdej grze.
Rad.
Pięknie. Odcięliśmy mu głowę. A ty trochę jak Kratos, nie? Aha, zabite deskami od zewnątrz. To jest w ogóle śmieszne. Hej, jesteś tam?
Hello in there.
Zanim się włamiemy, to może się przywitajmy, żeby nam nie strzeliła w głowę.
We're here to help.
Let's go, guys.
In a minute. If you open up, we can take you somewhere safer. We've got a group in town.
No, no, no.
She's in trouble.
Miss, we're coming in.
Pewnie ona jest
You might want to break through that board first.
Cichutko, Glenn. Wiem. Pewnie ona jest ugryziona i temu nie chcę, żebyśmy wchodzili.
Stop! Just stop! I'm coming out.
No i co jest nie tak z tobą? No.
You're hurt.
Oh, God.
I said stay away.
We need to get you help.
It's too late for that.
Guys, she's been bitten.
What?
I told you, I said go away!
No właśnie. Nadgorliwość jest gorsza od faszyzmu.
Leave.
Let's calm down.
Glenn?
You could be fine.
I won't be fine. My boyfriend was bitten. You get sick and you die and you come back and you kill anything you can find.
You have a boyfriend?
Glenn?
I don't want that.
<gasps> Co jest grane?
It's not Christian. Please, just leave me. Please go.
Czy Glenn jest piwniczakiem? Pójdziemy sobie.
Okay, we'll leave. Just try to take care of yourself for whatever time you have left.
No właśnie.
You have a gun.
So?
Can I borrow it?
Nie.
What do you mean, borrow?
Give it to me? I can just, end this, and then there's no problem.
Whoa, whoa, whoa.
Please, I don't want to be one of them. They're satanic.
Możemy użyć siekiery. Jakby to nie było... Nie damy ci broni, nie ma opcji.
We can't let you do that to yourself.
Then do it for me.
We need to get going.
Give it to me, please.
This is crazy!
Please, step back.
It's just 2 seconds, just one bullet, and I can be with my family, and it'll...
Nie obchodzi mnie to. Zróbcie coś?
Miss.
Back up, please!
Żeby Carley nie spadła.
Whoa!
Co za głupia cipa. Ja pierdolę. Jesteś cała?
Whoa, take it easy. We just want to help.
You can't.
Miss, just relax now.
Czy mogliśmy użyć wcześniej pistoletu?
We need to think this through. We'll find you a doctor. It'll be okay.
Na przykład, nie wiem, byłaby opcja, żeby ona teraz miała pusty magazynek?
Let's all just... No, no!
Jestem ciekaw w ogóle, czy ja mogłem na górze zareagować. Bo nie widziałem, żeby tam była opcja, ale też nie ruszałem zbytnio padem. Ale mimo wszystko ja bym wam się, jakby to nie było okropne, to radziłbym wam się wynieść, bo za chwilę się może zrobić właśnie.
Shit!
Here they come! Get in!
Czemu tam się głowa sunęła po ziemi?
Everyone all right?
Yeah, we had some close calls, but Glenn is fine and, well, yeah, we're okay.
I've got a few cans of gas for your pickup in the trunk of my car.
Good to hear it.
And things back here?
Glenn myślał, że zarucha. A jednak wyruchali jego. <laughs> No nie no, życie.
Won't survive any more stress.
The next order of business is getting those pills out of the pharmacy.
Mhm. No właśnie. Czyli teraz pójdziemy po piksy. Piguły. Dobra. Jeszcze siekierę mam.
Hey, guys.
If you don't mind, I think my family and I are gonna rest for a bit.
Coś. Dobra, dobra, nie mam nic przeciwko.
Let me know if that asshole over there takes a turn for the worse.
Absolutnie nie mam nic przeciwko.
You got it.
Wiem to wszystko. Idę jeszcze do Clem, bo obiecałem jej, że jej oddam krótkofalówkę, ale wcześniej jeszcze z Carley porozmawiamy.
Story of the century here, huh?
Yeah, and I've got shit for recording equipment. And from the looks of it, there isn't going to be any shortage of first-hand accounts.
Mhm.
You do radio.
That's right. Well, until some piece of shit politicians yank our funding and I hit the blogosphere.
I better get back to it.
Yep.
Thanks, by the way.
Don't mention it. Just remember what I said.
Yeah, I will.
Dobra, liczyłem, że się jakoś odniesie do tego. No ale to niech będzie. Clem, hej, przyniosłem ci krótkofalówkę z powrotem.
Everything okay?
Powinna być cała. Aha, dobra, nie mogę ci jej oddać, to nieważne. Ale jak się Glenn czuje w takim razie?
How you doing, Glenn?
Hej.
You know.
Back at the motor inn.
How can it be that bad so fast?
You know, when things are taken away, people do crazy shit.
Oj, to jest prawda.
I guess, but that's not me. I'm not giving up. Not for anything.
Good.
Tylko ci się tak wydaje.
Good.
Tylko ci się tak wydaje, a to pewnie nie będzie takie proste.
Guess she really wanted that gun.
Seems like.
Why didn't you tell Carley to just give it to her?
Would you have given it to her?
No way.
No właśnie.
Then you know why. What's your next move?
I don't know.
A w ogóle my z nim rozmawialiśmy wcześniej?
You guys seem okay.
Nie wydaje mi się, nie przypominam sobie.
Yeah, I
W ogóle... No nieważne.
Forget it, man. That's your business.
hate feeling like I can't do anything.
I know the feeling, man. Do you know the combination for the lock on the gate outside?
Why?
Oh, you know, I thought I'd go stretch my legs.
You're probably better off breaking it if you have to.
Co się stało z dźwiękiem?
Some rest.
Huh. Yeah, right.
Czyli co, do kłódki będziemy musieli użyć siekiery i pewnie wtedy się zniszczy. W każdym razie, moi kochani, koniec na dziś, koniec na dziś. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Nie wiem jeszcze, bo w teorii to jest drugi niedzielny odcinek. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z moim planem. Ale jeżeli nie, to zobaczymy się, usłyszymy się w poniedziałek. Ale jeżeli się uda, to zastanawiam się, czy TWD nie zrobić po prostu takiej weekendowej serii, wiecie, sobota, niedziela po dwa odcinki, ewentualnie piątek, sobota, niedziela, coś takiego. I zobaczymy, jak to będzie żarło, a w tygodniu coś innego po prostu. Ale w każdym razie, moi kochani, jeżeli wam się przyjemnie oglądało, jeżeli jesteście zadowoleni z tego, co udało nam się dziś zrobić, osiągnąć, co się wydarzyło, zostawcie coś po sobie, jakąś łapeczkę, komentarz, subkę. Będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Naprawdę mi to potwornego kopa daje. Także dzięki jeszcze raz i trzymajcie się. Hej, hej.